Friz szkoli swoją córkę na zawodowego przeganiacza dzików, a jego aukcja na WOŚP została zawieszona. Genzie zaprezentowało swój nowy, nagrywkowy dom. Prawnik wypowiedział się o nocowaniu u Wieniawy i ponoć wspólne saunowanie może być zrealizowane.
Saunowanie na golasa byłoby możliwe do wyegzekwowania na drodze sądowej.
A internet huczy, że Mini Majk pokazał się z nową partnerką. W życiu Mini Majka przewijało się już kilka partnerek. Jak się okazuje, teraz wiele wskazuje na to, że youtuber wszedł w kolejną relację. Pierwszy publiczny związek był oczywiście z Paulinką. Para nagrywała razem całkiem sporo kontentu jeszcze w ramach ekipy. Nie obyło się także bez dram. Jedną z tych głośniejszych była ta dotycząca umiejętności seksualnych pary. Wówczas Michael zdradził, że przez swoje wyższe libido niekiedy starał się wymusić stosunek na Paulince, co, jak pewnie pamiętacie, wywołało masę kontrowersji.
Ja mam fantazje różne, ja wszystko robię tak, żeby to urozmaicić, a ty masz wywalone.
Później Mini Majk podzielił się z widzami swoją kolejną relacją z Atą Postek, znaną z hotelu Paradise, a oni sami poznali się w innym programie. Tutaj nie było jakichś większych kontrowersji, głównie rozchodziło się o to, że Ata jest z Mike'iem jedynie dla zasięgów, no i wiadomo, wielkiego fejmu, jak w stosunku każdej nowej dziewczyny. Takie oskarżenie zawsze pojawia się w przypadku Mateusza ze względu na jego wzrost i nie wpisywanie się w te przyjęte męskie kanony piękna. Mimo że związek budził ciekawość internautów, nie publikowali oni aż tak dużo wspólnego kontentu, prawdopodobnie z uwagi na główną przyczynę rozstania, mianowicie oceny innych i duży hejt. Ata wspomniała o obrzydliwych wiadomościach, o zawistnych ludziach, którzy ich poróżnili, dodając, że mimo wszystko wciąż mają kontakt. Tym razem nie ma oficjalnej informacji o związku, a jedynie przesłanki, ponieważ na profilu i garnitur pojawiła się reklama niczego innego jak asortymentu marki i możemy zobaczyć Mateusza w towarzystwie tajemniczej influencerki Weroniki Grączewskiej, znanej z programu Love Island. I na ten moment nie byłoby tutaj nic bardziej sugestywnego, aczkolwiek opis zdjęć i ich dość romantyczny charakter wskazuje, że może między tą dwójką być coś na rzeczy. W miłości jak w i garnitur, rozmiar nie ma znaczenia, co nasuwa, że parę coś łączy. Przejrzałam profile dwójki w poszukiwaniu wyraźniejszych dowodów, niestety nic nie znalazłam, lecz nie doszukałam się także u Weroniki potencjalnego partnera. Także trzeba przyznać, że ogłoszenie związku poprzez współpracę z marką garniturów to byłoby niezłe zaskoczenie. My czekamy na więcej informacji, a jeżeli wy nie chcecie ominąć żadnej aktualizacji, to subskrybujcie kanał Plotkary. Mam nadzieję, że temat nocowanki z Julią Wieniawą jeszcze was nie znudził, bo przychodzimy z kolejnym update'em. Jak pewnie kojarzycie, Julia wystawiła na WOŚP wspólną nocowankę, w której m.in. mogliśmy z nią wspólnie spędzić czas, pooglądać razem filmy, zrobić trening, zjeść śniadanie itd., itd.
Dodała także prześmiewczo informację na TikToku, że w skład tego wchodzi także saunowanie.
Saunujemy na golasa.
Później było oczywiście wielkie odwoływanie się od tego. 1 lutego wstawiła film razem z innym prawnikiem, Prawo Marcina, w którym oświadczyła, że przecież w opisie aukcji nie ma nic o saunie. W planie jest tylko wspólny maraton filmowy, karaoke, zdrowe przekąski i poranne areoby. Kompletnie ignorując TikToka, którego wstawiła.
Zasady na mojej nocowance.
Ale w świetle prawa. To, że kupujesz nocowankę, nie znaczy, że kupujesz sobie Julię czy jakiegokolwiek człowieka.
Ale mamy aktualizację. Teraz w sprawie wypowiedział się radca prawny z Wrocławia, Ponad Prawem, który na TikToku ma ponad 80 tysięcy obserwujących. Mówi on, że patrząc chronologicznie, na początku były zasady nocowanki, w której nie było żadnego wspomnienia o aukcji. Dopiero później sama aukcja, w której opisie nie ma wspomnienia o saunie. Gdyby było odwrotnie, można byłoby się o to kłócić, jednak następnie wspomina o tym, że Julia w filmie dodanym już po utworzeniu aukcji odnosi się bezpośrednio do zasad wstawionych wcześniej, w których ta sauna się pojawia.
Film na TikToku pochodzi z 13 stycznia, zaś aukcja powstała 3 dni później. Gdyby najpierw była aukcja, a potem film, wtedy byłoby pole do manewru. Można byłoby kombinować, że film rozszerza zakres atrakcji zawartych w aukcji. Warto też wspomnieć, że w filmie z 13 stycznia nie ma żadnego odniesienia do aukcji, choć oczywiście budzi skojarzenia.
I tutaj nasz radca prawny wspomina, że możliwe byłoby pójście z tym na ścieżkę sądową.
Dlatego moim zdaniem to saunowanie na golasa byłoby możliwe do wyegzekwowania na drodze sądowej. Oczywiście, jeżeli znalazłby się ktoś na tyle zawzięty, żeby z czymś takim faktycznie pójść w proces.
Pod TikTokiem pojawia się ciekawy komentarz. Być na tyle bogatym, żeby to wylicytować, a potem wygrać proces i zarobić 500 tysięcy odszkodowania. W sumie ciekawe, czy osoba, która wygra aukcję, będzie chciała walczyć o saunowanie. No ja osobiście powiem, że jest o co walczyć, ale biorę też pod uwagę fakt, że raczej licytowała to osoba, która lubi Julię Wieniawę i nie chciałaby jej dokładać zbędnego stresu i przede wszystkim kosztów. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i jak byście postąpili w takiej sytuacji. Ostatnio wspominałam wam, że dom Genzie jest na sprzedaż, tak więc jak można było się spodziewać, Genziaki mają nowy dom, który możemy zobaczyć w ich najnowszym odcinku na YouTubie. Cały dom jest bardzo ładny i przestrzenny. Hania wspomina, że nic się nie zmienia i nadal będą mieszkać u siebie, a ten dom jest głównie pod nagrywki, tak jak stary.
My nie będziemy mieszkać w tym domu.
Według nich to najlepszy dom, jaki mieli i faktycznie zdecydowanie jest najciekawszy, patrząc na ilość zakamarków, pomieszczeń i ciekawego wykończenia.
Chciałem powiedzieć, że to jest w ogóle najfajniejszy dom, jaki mieliśmy. To jest zajebiście.
Bo jest inny, jest takie coś takiego, takie fajne rzeczy są, które tak właśnie wchodzisz w tym już
Tak. On ma, wiesz co, on ma zakątki. Tu się wchodzi w prawo, później tu masz zakąty, później do góry, później wchodzisz tu, kurde, jakieś tajemnicze schody.
Dom ma też spory ogród z basenem i jacuzzi. Następnie dziewczyna z produkcji opowiada o tym, że dom należał do architekta, stąd to ciekawe wykończenie.
Jeżeli chodzi o ten dom, no to po prostu właścicielką jest pani architekt. Tak, i po prostu oni sobie jakby zrobili z rodziną ten dom jako taki, wiecie, dom Taki jaki jest, nie? Typu, żeby właśnie iść na basen, do jacuzzi.
Następnie był mukbang, w którym rozmawiali o tym domu oraz wspominali stare czasy. Stworzyli też ranking domów, który prezentuje się następująco. S, czyli najlepszy, pierwszy OG dom, A, ten aktualny, B, poprzedni dom, C, drugi dom. Jeśli chodzi o komentarze pod filmem, to zdecydowanie najwięcej jest na temat Wiktorii i Faustyny. To pierwszy i ostatni raz, kiedy widzimy Wikę i Fausti w tym domu. Dziwnie mi się ogląda Fausti i Wikę, bo w mojej głowie nie należą już do Genzie. I nagle Faustyna i Wika mają czas na Genzie. Zdecydowanie tego typu opinii jest najwięcej. Niektórzy spekulują, że wraz z nowym domem dziewczyny będą pojawiać się o wiele częściej. Ja natomiast jestem bardzo ciekawa, co wy o tym sądzicie, także sekcja komentarzy jak zwykle jest wasza. Saga z dzikami u Friza wchodzi na zupełnie nowy poziom.
Ty kurwa, szykuje się ustawka, ej.
Friz wrzucił kolejny odcinek, w którym uczy swoją prawie trzyletnią córkę Maję, jak profesjonalnie odstraszać dziki. Film zaczyna się niewinnie, bo Friz pyta Majusię, czy pójdą znowu odstraszyć dziki. Maja zareagowała bardzo pozytywnie,
Pójdziemy znowu odstraszyć dziki?
Nie, nie taki.
ale tata szybko ogłasza, że najpierw trzeba zrobić rozgrzewkę.
Musisz się przygotować. Jesteś gotowa na trening?
Tak.
Bo jak sam mówi, nie wiadomo co na tych dzikach i trzeba być gotowym na wszystko. Jest więc trening. Najpierw Majusia musi skoczyć na Friza z kanapy, a następnie przypominanie, jak tata ostatnio gonił dziki z łopatą. No i oczywiście pojawił się sprzęt. Friz ma swoją legendarną łopatę, a Maja dostała wersję junior, bo każdy Apex Predator musi mieć narzędzia. Później zaczyna się właściwe szkolenie bojowe. Friz uczy Maję kluczowych technik, takich jak ła,
Muszę cię nauczyć techniki, ok?
Nie, Maja kikiła.
tuptanie,
Tup, tup, tup.
komendę sio, sio, sio oraz uderzanie łopatą o ziemię, żeby dzik wiedział, że to nie jest jego teren.
Sio, sio, sio. Maja tym sio, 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 sio.
Maja bardzo szybko łapie temat i w pewnym momencie role się odwracają, bo to ona instruuje Kubę operatora, jak poprawnie straszyć dziki. Bo skoro ktoś już raz przegonił dziki spod domu, to jest autorytetem i wzorem do naśladowania.
A kto nauczy Kubę?
Maja.
No to pokaż mu teraz, jak to się robi.
Tak, tak, Maja tam.
A na polu mu pokażesz już, tak?
Tak.
W kulminacyjnym momencie Friz tłumaczy córce, że w lesie są dziki, ale nie ma się czego bać, bo oni są apex predatorami, czyli na szczycie łańcucha pokarmowego. Maja potwierdza bez wahania.
Ale my, Maja, jesteśmy... Musisz czuć się jak Apex Predator. Wiesz, co to jest? A, okej. Maja, pamiętaj, jesteśmy na szczycie łańcuchu pokarmowego. Wiesz?
Tak.
No właśnie. Więc dziki nam nie straszne, prawda?
Tak.
Co ciekawe, kiedy Friz robi Mai egzamin końcowy z odstraszania dzików, zapomina nauczyć jej najważniejszej viralowej regułki, którą sam rzucił wcześniej do kamery.
Chodź tu, kurwa, to cię jebnę tak, że to kurwa szok.
I szczerze, to chyba dobrze, Maja ma jednak 3 lata, więc może lepiej, że na razie kończy na ła, sio i tupaniu.
Chociaż z drugiej strony, jeżeli ktoś dorosły bierze porady Friza na temat dzików do siebie, to ta regułka może mu się kiedyś przydać. Na koniec Friz dorzuca jeszcze drona, którym razem z Majusią szukają dzików z powietrza. Dziki się jednak nie pojawiają, a Friz podsumowuje, że odkąd Maja je ostatnio wystraszyła, nie wróciły od kilku dni. Przypadek? Raczej skuteczny trening. Ja myślę, że możemy być pewni, że jeżeli dziki jeszcze kiedyś wrócą, to natrafią na najlepiej wyszkoloną, najmłodszą jednostkę antydzikową w polskim YouTubie, Apex Predator Junior. Jedyne, co jeszcze w jakimś stopniu może im zaszkodzić, to pofarbowanie na różowo albo wyjście na bój przez całą rodzinę Wiśniewskich. Pozostając jeszcze w tym temacie dzików, to wiecie, że w ostatnim odcinku wspominałyśmy wam, że Friz dobrze wykorzystał swój viral w internecie i utworzył aukcję charytatywną, w której do wygrania było wspólne polowanie na dziki. Aukcja spotkała się z mieszanym odbiorem, ale naprawdę trzeba przyznać, że jest to fajny pomysł, aby przekształcić swój moment w internecie w dobry uczynek. A umówmy się, kto by nie chciał przeganiać dzików z Frizem.
Nie macie ze mną szans.
Zawsze jednak pozostaje ta druga część odbiorców, która twierdzi, że to wszystko pod zasięgi. Ale w momencie, w którym chodzi o pomoc, to można spojrzeć na to z innej perspektywy. Friz już dawno się skończył. Nieudolna próba wybicia się. On to wszystko wykorzysta. Niestety po zaledwie jednym dniu aukcja zniknęła z Allegro, a Friz wstawił story z wiadomością od serwisu, na której widzimy powody usunięcia, w której jednak nic się nie pokrywa z jego aukcją. Do wszystkiego dodał smutny opis, czemu usunęliście moją aukcję na WOŚP. Całe szczęście po paru godzinach aukcja wróciła pod innym tytułem Poszukaj dzików w twojej okolicy, a wcześniej było Przegoń dziki w twojej okolicy. Następnie Friz dodał storkę, na której tłumaczy, że w regulaminie WOŚP jest napisane, że aukcja nie może odnosić się do żadnych polowań.
Słuchajcie, Allegro usunęło moją aukcję, bo w regulaminie jakby mają, że nie może być nawiązań do żadnych polowań, <laughs> więc jakby wrzucam nowy link. Jest to spotkanie, spacer i symboliczne szukanie dzików ze mną.
Także jeżeli waszym marzeniem było spotkanie z Karolem w celu przegonienia dzików, nadal możecie to zrealizować. Jednak na razie za 11 tysięcy złotych. Ktoś jest chętny? Dajcie znać, co sądzicie o dzisiejszych temacikach. Zapraszam was serdecznie na nasze Instagramy. Subskrybujcie kanał Plotkary po więcej ciekawostek.